Nazywam się Patryk Bielawiec, na poczcie pracuję sześć lat, od trzech lat jestem kierownikiem zmiany na Wydziale Ekspedycyjno-Rozdzielczym w Białymstoku.
Nazywam się Rafał Demianko, na poczcie pracuję szesnaście lat na stanowisku do spraw obsługi rozdziału paczek.
Nazywam się Sebastian Bielawiec, pracuję w Poczcie Polskiej około trzynastu lat prawie już. Obecnie na stanowisku kierownika zmiany.
Pracuję w systemie dwunastogodzinnym, więc albo przychodzę na godzinę szóstą rano, albo na osiemnastą. Przychodzę, podpisuję listę obecności. Moja praca polega na nadzorze, na sprawowaniu pieczy nad prawidłowością przebiegu procesów technologicznych.
Przeważnie przychodzimy do pracy, sprawdzając od razu, ile mamy osób oczywiście dostępnych na magazynie i ile ładunków do nas przyjeżdża. Rozdzielamy na liście zadań, co kto będzie robił, kto będzie jakie kursy odbierał, kto będzie jakie kursy zdawał.
Zaczynamy od rozładunku kursów samochodów, zdejmujemy kontenery z paczkami, potem je segregujemy do, do odpowiednich węzłów. Sporządzamy kursy wewnątrzwęzłowe i wysyłamy te paczki już do urzędu.
Mamy fajny zespół, fajna młoda brygada. Teraz generalnie zespół trochę się zmienił, odświeżony został. No, niektóre osoby z starszej kadry już odchodzą powoli na emeryturę, więc de facto musieliśmy to zrobić.
Najważniejsza w pracy jest atmosfera. Ja, zatrudniając się tutaj, zostałem przyjęty bardzo ciepło. I teraz jako kierownik zmiany staram się, żeby nowo zatrudnieni pracownicy czuli się tak jak ja w dwa tysiące czternastym roku. Mam świetny zespół, jesteśmy w nowym obiekcie.
Aż miło się pracuje. A zwłaszcza teraz tutaj w nowej lokalizacji mamy fajną halę, duży budynek, nieporównywalny wręcz do, do tego, co było wcześniej tam na Kolejowej, ten werniu. No tam było bardzo ciasno, tam paczki były trzeba wywozić na zewnątrz, bo, bo się nie mieściły.
Rok, w tym miesiącu minął rok, jak tutaj pracujemy. No i dostrzegam coraz więcej jednak pozytywnych stron tej przeprowadzki. Poprzednia hala była o wiele mniejsza, no teraz jest jednak, jednak bardziej przestronnie.
To było osiemnastego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Przyszedłem do pracy na szóstą rano, pobrałem klucze z wartowni, podpisałem listy i przystąpiłem do swoich obowiązków służbowych. To był całkiem zwyczajny dyżur.
To była niedziela wieczór, godzina tak osiemnasta, z minutami może dziewiętnasta, mało miejsca, to część paczek była wywożona w kontenerach na zewnątrz, bo tam mieliśmy takie zadaszenie i się ustawiało pod kamerą.
Ale wszystko zgodnie z przepisami było. Siedzieliśmy wtedy akurat w biurze u kierownika zmiany. To był praktycznie koniec dyżuru i pracownik ochrony przybiegł do nas i zaalarmował nas, że ktoś przeskoczył przez ogrodzenie i zabrał ze sobą jakieś przesyłki z naszego magazynu.
Pracownik pionu ochrony powiedział, że kamera monitoringu zarejestrowała, że mężczyzna, który przeskakiwał przez płot, miał w ręku dwie przesyłki. Nie zastanawiając się długo, ruszyliśmy w pościg.
To już był za płotem ten, ten człowiek, już, już był na zewnątrz, że my naokoło przebiegliśmy, to już praktycznie jego nie było, tego człowieka. Tamta lokalizacja znajdowała się na Kolejowej przy dworcu i jest wiadukt. Przychodził i powiedział, że pobiegł na drugą stronę.
Człowieka nie złapaliśmy, gdzieś się rozpłynął. Rafał pobiegł za nim przez most kolejowy, który znajduje się przy tym werze. Tak mu się wydawało, że w tamtym kierunku właśnie się udał.
Nikogo nie spotkałem, to minęło jakieś może piętnaście minut, wracam w stronę Weru, ale usłyszałem jakiś taki szmer, jakby, jakby ktoś papier rwał.
Przez kilkanaście minut krążyliśmy po terenie dworca kolejowego z nadzieją, że zobaczymy kogoś, kto odpowiadał rysopisowi, który przedstawił nam pracownik ochrony. Już w pewnym momencie usłyszałem wołanie Rafała.
Tam wtedy trwał taki poważny remont tego dworca i tego parkingu, który tam był. Było gdzie się schować. No i Rafał znalazł tę osobę. Zaalarmował nas krzykiem, że ona tam jest, że to się znajduje, właśnie, że znalazł tego człowieka.
Przybiegli, no, no w moment się zjawili. No ale nie wiedziałem w sumie, kto tam za tą tują siedzi, no to tak trochę człowiek był wystraszony. Cofnąłem jeszcze dwa kroki i, i powiedziałem, wyłaź mi stamtąd, do tego gościa. I on zaczął powoli wyłazić za tej tui, tak niepewnie.
W krzakach dało się dostrzec przesyłki, które zostały wyniesione przez tego człowieka z terenu naszego obiektu. Poprosiłem Rafała, żeby pozbierał przesyłki razem z zawartością, a ja w tym czasie zaprowadziłem tego człowieka na teren obiektu.
Tam służby ochrony zajęły się jego skuciem w kajdanki. Zaalarmowana została policja, potem został spisany protokół przez nich. No i potem go zabrała.
Przesyłki zostały przepakowane w nowe opakowania. W poniedziałek następnego dnia trafiły w doręczenie i zostały szczęśliwie odebrane przez klientów.
Poczta Polska kładzie duży nacisk na bezpieczeństwo przesyłek powierzanych nam przez klientów i cieszę się, że dzięki naszej interwencji
Ocaliliśmy mienie pocztowe i udało się odzyskać zawartość tych przesyłek.
No i dotarły do nich szczęśliwie. Bardzo się cieszę z tego, że to tak się właśnie udało. To była spontaniczna sytuacja. No i zareagowali się wszyscy, mi się wydaje, w bardzo dobry sposób.